Jeśli chodzi o ludzi, którzy mają pracę na czarno w Stanach, nielegalni imigranci, czy nawet legalni, jeśli pracuje na czarno, to grozi to deportacją. Ogólnie w takich dużych miastach jak Nowy Jork, Chicago, Los Angeles, z tego co wiem, jest prawo chroniące nielegalnych imigrantów i ludzi pracujących na czarno, czyli nawet jeśli coś ukradniesz, policja cię złapie i, i zobaczą, że nie masz papierów, że jesteś nielegalnie tam, nie mogą ci nic zrobić. Nie mogą cię deportować. Ale jeśli pojedziesz do innego stanu, wyjedziesz z tych trzech miast, jeśli policja zobaczy, to się dowie się, że pracujesz na czarno, deportacja. I zazwyczaj deportują do Meksyku, co jest zabawne, ponieważ e, w Ameryce jest tyle, tyle, tylu imigrantów z, e, z Ameryki Łacińskiej, więc oni po prostu biorą wszystkich, którzy łapią, których złapali, nieważne Polaków czy Rusków, biorą ich i po prostu wysyłają do Meksyku, żeby po prostu zaoszczędzić te pieniądze na, na lot. Nie no, nie wiem, czy to jest prawda w stu procentach w każdym przypadku, ale z tego, co powiedzieli mi, bo poznałam wielu ludzi, którzy robili, um, którzy od lat pracowali na czarno w Stanach. I ci ludzie właśnie po prostu wracali, byli deportowani, lecieli do Meksyku, przechodzili sobie zieloną granicą i wracali do domu w Stanach. I tak robili pięć, sześć razy. Policja nawet wiedziała, że oni wrócą, bo oni powiedzieli, okej, proszę bardzo, deportacja, ale oni wie- policja wiedziała, że ci ludzie przejdą znowu przez granicę. Jakby to jest takie trochę bezsensowne, ale tak właśnie działa Ameryka, że jest bezsensowna i są zasady, które są niby tak straszne, ale można je obejść w po prostu inny sposób. Tak jak można kupić dokumenty, można kupić zieloną kartę. I nawet wiem jak, i znam ludzi, którzy to zrobili i nie, oczywiście w tym filmie za żadne skarby nie polecam tego robić. Mimo że nie grozi to więzieniem, ponieważ jeśli kupisz zieloną kartę, jeśli kupisz fałszywe dokumenty, to nawet jak cię policja złapie, to nie idziesz do więzienia. Po prostu, po prostu cię deportują, dają ci bana na wjazd do kraju i koniec. No ale kto chce tak żyć? Ciągle wiedząc, że a nuż mnie złapią, a nuż coś się wydarzy. Jakby wiecie, zawsze, i, to, i do tego chodzi fakt, że te dokumenty, które kupujecie, dostajecie nową tożsamość, macie nowe imię, nazwisko, e, inną datę urodzenia, inną nawet narodowość, więc tylko zdjęcie jest wasze. Więc no ciężko jest też żyć jako inna osoba pewnie dla wielu z was, dla wielu ludzi. E, ja nawet myślałam, żeby kupić takie fałszywe dokumenty. One nie są drogie, kosztują tak trzysta czterysta dolarów chyba. Kosztuje zielona karta, później jeszcze trzeba mieć Social Security Number i, i coś jeszcze trzeba mieć. Jakiś inny prawo jazdy czy jakiś inny papier. Le, wiecie, jakby no dla nas to jest takie trochę aż takie jak z jakiegoś filmu, nie? Podrabianie dokumentów, ale dla Latynosów to jest też normalne, jakby tam jest, to jest milion, wiele, wiele ludzi podrabia dokumenty, w sensie kupuje te fałszywe dokumenty i po prostu zostaje.
Zazwyczaj takie dokumenty m- można kupić um, gdzieś na lewo, gdzieś. Um, nawet możesz pójść do normalnej ubezpieczalni, gdzie ludzie dostają te dokumenty, e, ubezpieczenia i albo gdzie dostają te k- e, karty swoje. Możesz się zapytać kogoś um, i pewnie powie ci, da ci numer do kogoś, gdzie możesz znaleźć fałszywe. E, To jest w ogóle bardzo proste, trochę nienormalne, ale mając te fałszywe dokumenty kupione, możesz kupić dom w Stanach, możesz dostać pracę gdziekolwiek, więc jakby to nie jest praca, wtedy praca na czarno, to jest po prostu praca na fałszywych dokumentach, e, która no nie jest legalna, ale pracodawca nie sprawdzi, czy to jesteś ty, czy to jest twój dokument, czy to jest osoby zmarłej, ponieważ te numery i nazwiska należą do osoby zmarłej. Dostajesz numer identyfikacji podatkowej osoby zmarłej i wtedy po prostu żyjesz w Stanach, możesz wynajmować mieszkanie, kupić samochód, nawet zdobyć prawo jazdy. No ale kto tak chce żyć? Odpowiedź jest prosta. Ludzie, którzy nie mają innego wyboru, którzy po prostu nie mogą wrócić do swojego biednego kraju, jak na przykład Latynosi albo Filipińczycy, bo po prostu są tak biedni, że wolą ryzykować naprawdę deportacją niż ym, i pracować w tej Ameryce i żyć na fałszywych dokumentach, e, niż, niż wrócić do swojego kraju. Ogólnie deportacja nie jest straszna z tego, co słyszałam. E, wielu ludzi, i poznałam też ludzi, którzy byli deportowani, powiedzieli, że po prostu cię zgarniają, zakuwają w kajdanki, wysyłają na ich koszt, nie musisz tego pokrywać, na ich koszt wysyłają cię do, do twojego kraju albo do Meksyku i to wszystko. I później wracasz normalnie. Znaczy, no nie normalnie, tylko musisz tam przez zieloną granicę, ale nawet, um, wiecie co, nawet, um, nawet nie przez zieloną granicę, z tego co na przykład Ciudad de Juarez w Meksyku, nawet nie sprawdzałem twoich dokumentów. Um, I Meksykanie mają ułatwienie to, że kiedy są w Stanach i zrobią, pracują tam na czarno na przykład i później chcą wrócić do swojego kraju, to przy wjeździe do Meksyku nie sprawdzają ich dokumentów ze Stanów, tylko sprawdzają ich e, dokument e, tożsamości jakby Meksyku, jakby ich kraju, ich meksykański dowód osobisty, więc oni po prostu wjeżdżają do swojego kraju z tą kasą, którą zarobili, po prostu wracają do swoich rodzin i, i żyją do, długo i szczęśliwie. Poznałam takiego mężczyznę, e, akurat gdzieś na ulicy do mnie zagadał, w ogóle był dziwny, ale nieważne. Powiedział mi, że on był z Wenezueli i on powiedział, że jestem tu w Stanach już od kilku lat i pracuję jako kelner. Dużo, dużo, bardzo wiele godzin dziennie, ale powiedział mi, za pięć lat to wszystko się skończy, wezmę cały hajs, który zarobiłem, wrócę do mojego kraju i do końca życia nie będę musiał pracować. Ani ja, ani moja rodzina. Kupimy sobie dom, będziemy żyć jak pączki w maśle.
I pewnie tak zrobił. Pewnie ten człowiek teraz jest bardzo bogaty. A może nie, może go złapali, może go deportowali, ale bądź co bądź, kasę ma. Bo ja nawet nie wiem, jak to działa, jak cię deportują, czy możesz kasę zachować, którą zarobiłeś, ale nie mam pojęcia. Jedyny sposób na to, aby odwołać bana za, za pracę na czarno, za bycie nielegalnym imigrantem w Stanach, jest poślubienie Amerykanina Amerykankę. I to też nie jest proste, ale z tego co wiem, to jest jedyny sposób to, żeby odwołać bana. Bo wtedy wiadomo, że powiesz przepraszam, hej, przepraszam, żałuję, że to zrobiłam, żałuję, że pracowałam na czarno. No i wiadomo, to jest też proste, ale z tego co wiem, to jest jedyny sposób na to, żeby zlikwidować bana. Ponieważ czasem te bany yy, na wjazd do kraju dostaje się nie na dziesięć lat, tylko na wieczność, na, do końca życia na przykład. No i tak to w ogóle działa, więc no. A w Ameryce jest tyle nielegalnych imigrantów, że nawet sobie nie wyobrażacie. Oni są wszędzie. I Amerykanie wiedzą, że kupują zielone karty. E, jakby politycy, jakby policjanci, jakby urzędnicy, oni wiedzą, że podrabiają dokumenty, wiedzą, że kupują te dokumenty. I wiecie, co robią? Nic. Jakby wiedzą, że mogą ich złapać. Ale po co? I wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że jak kupujesz zieloną kartę i kup-, jakby musisz płacić podatki oczywiście. Pracujesz jakby na tych fałszywych dokumentach, ale musisz płacić podatki. I zazwyczaj jak się płaci normalnie, legalnie podatki, jak się płaci podatki regularnie, bo w Stanach jest tak, że podatki nie są odciągane od swojej pensji, tylko musisz sam je zapłacić później, co kwartał czy na koniec roku. Oni nie mają z tym problemu. W sensie jakby państwo zarabia na nielegalnych imigrantach. Bo oni mają te dokumenty i bo płacą podatki. Dla mnie Ameryka to jest biznes. To jest najlepszy biznes, jaki widziałam. Ponieważ nie mówią, e, nie można wjechać, nie można pracować na czarno, ale z drugiej strony, jak ci się uda znaleźć dokumenty fałszywe, gdzieś kupić, proszę bardzo, płać podatki, a my zostawimy cię w spokoju. A więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dużo się z tego nauczyliście. Teraz wiecie, czym grozi praca na czarno w Stanach, jak wygląda moja historia, czego wy raczej, raczej nie powinniście robić. A jeśli zrobicie, to jest wasza sprawa. Nie obchodzi mnie to. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!